Albo mi się wydaje, albo coś wisi tu nad nami. Niestety telefon tego nie oddaje. To wygląda jak taki, nie wiem, czy to satelita jest, ale zmienia co jakiś czas położenie. I czasami taki jakby się robi czerwony przez chwilę, ale co to jest, nie mam pojęcia. Telefon tego nie oddaje, tak jeszcze promyki się rozchodzą koło tego. Ja się postaram to... O, ręce mi się trzęsą. No widzicie? Nie mam pojęcia, co to jest. W każdym razie, jeżeli ktoś może mi powiedzieć, co ja oglądam w tej chwili w rejonie Wielkopolski, w rejonie Poznania. Z początku myślałem, iż jest to samolot, ale jednak chyba nie. Chyba nie. I co jakiś czas się to przesunie trochę. No gwiazda też to nie jest, bo gwiazda inaczej świeci. Chyba że jakaś planeta. Jeszcze raz spróbuję maksymalnie powiększyć. Mi to nie ucieknie. Uwaga. O. Maksymalne powiększenie to mniej więcej tak wygląda. Tyle, że rozsyła takie takie promienie, nie? Jak gwiazdka, o. Jak śnieżynka. Jeżeli ktoś to widzi, czy dzisiaj widział w rejonie Poznania, Wielkopolski, dokładnie Tarnowo Podgórne, Przeźmierowo, Rokietnica, Napachanie, Mrowino. Może ktoś widzi to. Ja już to obserwuję od dłuższego czasu. Czasami przygaśnie, a czasami po prostu, no nie wiem. W każdym bądź razie bardzo ciekawy obiekt. I to tyle. Będę teraz, zobaczę za chwilę, za jakiś czas, co się z nim dzieje. Tak faktycznie wygląda. Ja telefon tego nie oddaję. O. Mniej więcej tak. O, dokładnie. Dokładnie teraz widać. Trochę przesunę telefon. O. Jeszcze raz zbliżymy. O. Rozjechała mi się ostrość. O, może się uda. Ok. To tyle. Uciekam do domu. Na razie, hej.